Cześć, witam Was na moim kanale. Tak jak wczoraj obiecałem jednej pani, która napisała komentarz pod filmem o chryzantemach, żeby nagrać film o dołowaniu i przechowywaniu wszelkiego rodzaju kwiatów, nasadzeń w doniczkach. Tak więc dzisiaj będzie film właśnie poświęcony temu tematowi. Od razu na wstępie powiem, że jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Jeśli ten film Wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę. No i jeśli nie subskrybujecie jeszcze kanału, to zapraszam do subskrypcji. A teraz do tematu filmu. Tak więc jak widzicie, ja mam tutaj sadzonki hortensji. Tutaj mam trzmielinę, lawendę i tam mam cebule kwiatowe. I powiem Wam, że wczoraj w nocy był dość mocny przymrozek. O, i ziemia jest jeszcze zmarznięta z góry. Tak więc w naszym tunelu zaczęły panować ujemne temperatury. No i trzeba zadbać teraz o te nasze roślinki, kwiaty cebulowe, czy tak tutaj mamy hortensję, lawendę, żeby nam to nie zmarzło. No i ja będę dołował je w tunelu. W tunelu możecie to też wykonać w szklarni, we folii jakiejś zwykłej z poliwęglanu. Najważniejsze, żeby nasze rośliny były zabezpieczone. I teraz tak, jak sama nazwa wskazuje, chodzi o dołowanie, czyli będziemy wykopywać otwory, no dziury po prostu pod to, żeby nasze doniczki schować w ziemi. Tak jak jeśli pamiętacie lub oglądaliście mój film o sadzeniu kwiatów cebulowych, ja mam w tym roku posadzone wszystko w garnkach, bo miałem po prostu taki kaprys. W przyszłym roku na wiosnę Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. <clears throat> I teraz tak, pierwsze co, wykopujemy otwory, ale od razu Wam powiem, że musicie zobaczyć, ponieważ na pewno macie w szklarni takie miejsca, w których Wam się skrapla woda i tak jak widzicie, tutaj jest mokre, tutaj tak samo i tutaj przy wejściu. Tak więc w takich miejscach nie zakopujcie niczego, ponieważ woda będzie cały czas się skraplać i doprowadzi to do tego, że im więcej wody będzie w tych doniczkach, tym Będzie to bardziej podatne na przemarzanie. Dodatkowo powiem Wam, że jeśli takie cebule, tak jak ja mam tutaj, o, zmarzła ta ziemia, tak, to jest dla tych cebul dobre, pomimo tego, że to jest przymarznięte, to jest zmarzłe tylko z wierzchu. O, pod spodem jest luźna ziemia, niezmarznięta. I to jest dobre dla tych cebul, ponieważ to zablokuje ich wzrost. Na razie w tym roku zależy nam na tym, żeby to się nam ukorzeniło dobrze, a rosnąć ma dopiero od tam marca, kwietnia, jak się zrobi ciepło. Tak więc taki przymrozek jest dla nich dobry, zahamuje ich wzrost. Ale to ja teraz kopię dziury pod te garnki, no a Was zaproszę do, jak już będą otwory wykopane. I otwór mamy wykopany. Wiadomo, musicie go wykopać pod wymiar waszych naczyń, doniczek, co tam macie powsadzane. I teraz tak. Sprawdzamy. Tu jest równo z gruntem, czyli jest dobrze. O, te dwie są takie największe. O, czyli to będzie tak. Te są płytsze. Mogą być trochę płycej. O. I ostatnia. O. Jest równo z gruntem. Tak więc teraz dookoła obsypujemy je lekką ziemią. Niezbryloną. Chodzi o to, żeby to było jak najlepiej dolegało. A jeszcze lepiej byłoby to obsypać takim żwirem, taką lżejszą ziemią, no ale ja mam tu akurat taką ziemię bardziej zbitą, ale to nie przeszkadza. Najważniejsze, żeby w miarę szczelnie obłożyć te nasze naczynia z każdej strony. To nam zaizoluje doniczki. O, to musimy wykonać tak w miarę dokładnie.
Żeby nam to nie przemarzło przez zimę. Tak jak mówię, najlepiej taką lekką sypką ziemię. Ale jeśli nie macie, to można obsypać też takimi, jak tu u mnie. Trochę je porozgniatać, jeszcze to nie jest jakoś bardzo mocno zmarznięte. W ogóle tunel jest dość dobrym miejscem do przechowywania, ponieważ jest tutaj zawsze cieplej niż na zewnątrz. O, tak. Jeśli się trochę nasypie na wierzch, to się nic nie stanie. Nasze kwiaty są wsadzone w ziemię kwiatową. O, tutaj trochę. Tak. Jak to niektórzy mówią, że ogród to nie apteka i nie trzeba wszystkiego co do grama odmierzać. Ja wam powiem, że i racja, ale wiadomo, jeśli wykonujemy jakieś opryski, nawożenia, no to trzeba już się stosować do tych zasad. O, tak. No i mamy gotowe. Tu jest trochę więcej ziemi, ale to nic tam nie przeszkadza. Na wiosnę sobie cebule bez problemu pomogą. Dadzą radę z tym. <clears throat> I mamy nasze donice zdołowane. I teraz tak. Wiadomo, że w tunelach, w szklarniach zawsze jest lekko cieplej niż na zewnątrz. Tak więc ja tego jeszcze nie będę przykrywał, żeby naszym cebulom nie podnieść za dużo temperatury, żeby one nie zaczęły nam rosnąć. <clears throat> Ale w chwili, gdy temperatura spadnie tak do -5 i będzie się ona utrzymywać, takie donice można zasypać albo liśćmi, najlepiej dębowymi, ponieważ one mają długi czas rozkładania się i dobrze nam zaizolują. Jeśli by nie było śniegu, a byłby duży przymrozek, zawsze takie donice można wziąć, nałożyć na nie płytę styropianową i przysypać ziemią. To też będzie bardzo dobrze jej izolować. <clears throat> Lub gdy spadnie nam śnieg, można narzucić śniegu do środka, usypać na nich taką kubkę z 10-15 cm i to też nam bardzo dobrze zaizoluje. A dodatkowo śnieg w chwili topienia bardzo dobrze nawodni nam tutaj grunt. O tym też nie możecie zapomnieć, <clears throat> ponieważ nasypanie śniegu pod szklarnię bardzo dobrze nawodni nam ziemię. No a dzięki temu nie będzie problemu, że <clears throat> nie będzie problemu z suchą glebą na uprawy w przyszłym roku. Tak więc o dołowaniu roślin jest film. Wywiązałem się wczoraj obiecałem, że nagram, także nagrywam. O dołowaniu hortensji czy też innych roślin nagram osobny film. Tutaj, choć zasada jest mniej więcej taka sama, tutaj macie o dołowaniu roślin kwiatów cebulowych. Tak więc jeśli ten film Wam się podobał, to zapraszam do polubienia, do zadawania pytań w komentarzach, do lajkowania. Możecie również zaprosić znajomych do obserwacji tego kanału. I do następnego filmu. Na razie, cześć.